Dzień dobry wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu na lipiec 2023 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę niedawną przeszłość, obecną sytuację i najbliższą przyszłość oraz wyciągnę kartę Radę. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Dodatkowo polecam czytania miesięczne typu Wybierz talię. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam, one wszystkie są dla Was. Ja już, moi kochani, nie przedłużając, przechodzę do oczyszczania, tasowania i wykładania kart. No i tak jak zwykle, moje kochane strzelce, będziemy działać sobie chronologicznie, zaczynając od przeszłości, przez teraźniejszość do najbliższej przyszłości. No a później na podsumowaniu rada na ten miesiąc dla Was. Zobaczmy sobie, co w tym miesiącu dla Was karty mają do powiedzenia. Dobra, przeszłość. Królowa kielichów, dziewiątka monet, dziesiątka mieczy. W tle ósemka buław. Teraźniejszość rydwan, świat, dwa arkana wielkie, szóstka mieczy. Ojeju, co tu się będzie u Was działo, drogie strzelce? Macie, jeśli chodzi o lipiec, macie dwie karty związane ze zmianą, jedną z przyspieszeniem akcji, tak, z przyspieszeniem działań. W tle ósemka mieczy. Bardzo dziwne połączenie. Bardzo dziwne połączenie. I najbliższa przyszłość, czyli od sierpnia dalej. Królowa monet. Dziewiątka kielichów. Połączona z piątką kielichów. W tle słońce. Ok. No i rada.
Siła. Dobrze, moi kochani. Moje kochane strzelce, przechodzimy sobie do waszego czytania. Zaczynamy oczywiście od przeszłości. A tutaj Królowa Kielichów, dziewiątka monet, dziesiątka mieczy, ósemka buław w tle. Ciekawe jest tutaj ósemka buław. Wiecie, bo tutaj jakby obraz jest klarowny, bo Królowa Kielichów to jest kobieta po przejściach. No tutaj nie jest wasz trygon, natomiast bardziej to po prostu tyczy się spraw takiego podejścia uczuciowego, takiej dojrzałości emocjonalnej, chęci dzielenia się swoimi uczuciami, tak, chęci tego, żeby być po prostu szczęśliwym, po to, żeby mieć drugą osobę przy sobie, takiej świadomej uczuciowości, z którą ktoś się po prostu chcecie się podzielić, tak? Tutaj to jest w przeszłości. Dziewiątka monet obok to jest karta, mówiąc wprost, takiego trochę mam więcej troszeczkę, więc to troszeczkę więcej, to co mi zostaje, to zadbam o siebie, tak? Postaram się jakoś tutaj jak najlepiej wyglądać, na coś sobie pozwolić, czy też sobie gdzieś pojechać, dać sobie troszeczkę właśnie tej opieki, takiej zadbania o siebie i czucia się komfortowo w swojej sytuacji. Na ile oczywiście mnie stać, bo pamiętajmy, że to jest jednak karta monet, tak? Czyli to jest na zasadzie dodatkowe środki inwestuję, w cudzysłowie inwestuję w siebie, tak? No ale to jest bardzo fajna energia po prostu dbania o siebie. To tak jakbyście chciały poprzez jakoś tam zadbanie o siebie przyciągnąć też fajnych ludzi, żeby byli wokół was, czy też właśnie w potencjalnego partnera, tak. Ale to też jest taka energia mówiąca o tym, że daje troszeczkę właśnie uczucia tym wszystkim sobie. To jest bardzo fajnie połączone ze sobą, tak, bo często poprzez to, że o siebie dbamy, czujemy się lepiej, tak, to wpływa na naszą emocjonalność, tak, na to, że my czujemy pewnego rodzaju komfort życiowy. A z drugiej strony też ludzie wokół to widzą, też konkretni ludzie też z takimi fajnymi, w cudzysłowie, wibracjami przychodzą do nas, nie? A jeżeli my jesteśmy tacy trochę, no przyjść tu, tam pójść, ponarzekać, ponarzekać, to przyciągamy też do siebie osoby, które narzekają, tak? Tak się wymieniamy tymi negatywnymi, karmimy nawzajem tymi negatywnymi emocjami i też troszeczkę później jesteśmy takimi otoczeni takimi wampirami energetycznymi, a to chyba nie o to chodzi, bo często jest tak, że z jakimi przystajesz, z takimi się faktycznie stajesz, tak? Czyli jak otaczamy się ludźmi, którzy wysysają z innych energię, no to potem my też się tacy stajemy i trudno jest potem zmienić jakby otoczenie. No ale w tym wszystkim, w tym, że fajnie Jakby starałyście się o siebie zadbać. Jest ta dziesiątka mieczy, która budzi moje pewne wątpliwości, dlatego że to tak jakbyście z jednej strony chcieli coś w swoim życiu zmienić, może przyciągnąć kogoś fajnego, może poczuć się dobrze. W tym wszystkim mieli przekonanie, że to się nie uda. Mówiąc wprost. Jakby z jednej strony próbujemy coś robić, ale z drugiej dziesiątka mieczy to jest takie dobicie własnymi myślami. Czyli tak, zadbam o siebie, ale to właściwie niewiele zmieni, tak? Ja już nikogo fajnego nie poznam, tak? Albo w danym momencie czuję się samotna, samotny, chcę otoczyć się fajnymi ludźmi, tak? Próbuję jakoś do tych ludzi dotrzeć, z kimś się zakolegować, ale właściwie to na przykład też pozwolić sobie na to, żeby z kimś wyjść. To jest takie przeświadczenie, no ale ta osoba i tak mnie nie zaakceptuje. I tak nie znajdziemy jakby wspólnego mianownika, wspólnego języka. Gdzieś w tym wszystkim to i tak nie wyjdzie, nie? No i to jest właśnie taka trudna dosyć energia, bo to tak jakbyśmy z jednej strony starali się coś robić, nawet całkiem z pewnego rodzaju przekonaniem, tak? Robili, wchodzili w coś, ale z tyłu głowy mieli takie, no nieważne ile w to wpompuję swojego zaangażowania, swojego czasu, to i tak nie wyjdzie. Widać, że w tym przede wszystkim widać, powiem wprost, że pewnego rodzaju trudne doświadczenia życiowe, tak? Może jakieś wcześniejsze po prostu rozczarowania, rozczarowujące relacje, mówiąc wprost, teraz bardzo mocno wpływają na wasze patrzenie na innych ludzi, tak? Że możecie mieć przeświadczenie, że dobrze, chcę na przykład zaangażować się w jakąś, poznać kogoś, zaangażować się w jakąś nową relację, albo znaleźć nowych przyjaciół, tak, zaprzyjaźnić się z kimś. No ale de facto to na podstawie moich doświadczeń uważam, że właściwie to i tak każdy prędzej czy później odejdzie, a przyjaciele zdradzą, albo i tak koniec końców okaże się, że mają własne życie i właściwie to nasze problemy mają gdzieś. No to jest niestety troszeczkę na tą nutę grane. No ale w tle tego wszystkiego jest ósemka buław, która jest bardzo zaskakująca, bo mówi o jakiejś, że w przeszłości jakieś pozytywne informacje do Was przyszły, tak? Że może też mówić o tym, że pomimo jakichś swoich rozczarowań, tak, jakichś takich swoich trudnych lekcji i w związku z tym wątpliwości, mogłyście faktycznie na przykład kogoś poznać, ale bardziej bym tutaj się skłaniał ku temu, że na przykład poznałyście kogoś ciekawego do zakolegowania się, tak? Że pomimo jakichś swoich wątpliwości, dzięki temu, że o siebie zadbałyście, że tutaj pozwoliłyście sobie na coś więcej, na przykład poznałyście kogoś wartościowego, nie? Że tutaj zaczęło się wszystko od jakiegoś takiego na przykład wspólnych, jakichś pojedynczych rozmów, a potem zaczęło się to jakby fajnie rozkręcać. No i ten lipiec. Ten lipiec jest dla mnie najbardziej fascynujący w tym całym czytaniu, bo te dwa arkana wielkie i plus ta karta <clears throat> zmiany.
Ale znowu jest ta łyżka dziegciu w postaci ósemki mieczy. <clears throat> No bo jeśli chodzi o lipiec, mamy kartę rydwanu, kartę świata, kartę szóstki mieczy i ósemka właśnie mieczy w tle. To tak wygląda, jakby w lipcu albo was czekała jakaś podróż, albo jakieś wakacje, bo karta świata w ogóle z ósemką mieczy mówi o tym, że <clears throat> możemy tutaj podróżować, tak? Zresztą popatrzcie, tu jest ta ziemia, tak? Zresztą pod tą kobietą też jest ta ziemia. Takie pozytywne barwy tutaj są, mogące mówić o tym, że po pierwsze harmonia w życiu, zakończenie jakiegoś etapu, harmonia, która tu następuje. Tutaj zresztą fajnie jest to pokazane, bo popatrzcie, ta czerwona szarfa się kończy ogniem, ta niebieska wodą, tutaj mamy ziemię, bo mamy tutaj zielone i tutaj żółte jako wiatr. Natomiast w tym wszystkim widać, że jest jakieś działanie, tak? Że jest jakiś ruch, bo o tym mówią właśnie te dwie karty, że może tutaj w lipcu gdzieś sobie pozwolicie na jakiś wyjazd. Szczególnie tutaj widzę w szóstce mieczy wodę, czyli na przykład, nie wiem, pojedziecie gdzieś za granicę nad morze, albo nawet w Polsce pojedziecie nad morze. No i faktycznie są fajne tutaj energie w związku z tym, że jakoś tam ruszycie się, tak? Gdzieś tutaj zobaczycie coś innego. Świat może też mówić o jakiejś dalszej podróży, także sobie pozwolicie gdzieś wyjechać, gdzie na przykład wcześniej nie miałyście okazji. I szóstka mieczy też mówi o tym, że to jest wypłynięcie na spokojniejsze wody, więc może mówić właśnie też o odpoczynku. Co ciekawe, ostatnią kartą jest tutaj karta rydwanu, więc może to być wyjazd na przykład też pod wpływem chwili, nie? Że, nie wiem, za 2 tygodnie macie urlop i postanawiacie, dobra, a może by sobie tutaj ktoś tam ze znajomych jedzie, może by tutaj dołączyć, tak? Czy też samemu sobie coś zorganizować fajnego, bo to jest tak naprawdę takie nagłe ruszenie do przodu. Także jeśli chodzi o lipiec, ja bym tutaj powiedział, że może to być właśnie czas waszego odpoczynku, gdzieś ruszenia, czy nad wodę, czy gdzieś dalej, generalnie działania, ruchu i tak dalej. O czym mogą mówić też te karty? Jeśli chodzi o takie sprawy, powiedziałbym, że bardziej przyziemne, niezwiązane z urlopami, widać, że w tym wszystkim jest jakaś zakończenie jakiegoś etapu, bo mamy tutaj ruszenie do przodu, zakończenie etapu i zmiana, która będzie pozytywna, ta, która przyniesie w waszym życiu spokój, więc bardzo prawdopodobne, że w tym miesiącu na przykład też możecie zmieniać pracę, zakończyć obecną pracę i na przykład iść do nowej. Bardzo też prawdopodobne, że ta praca będzie na przykład albo nie w waszym miejscu zamieszkania, czyli gdzieś dalej, albo w ogóle będzie to praca na jakiejś dalszej odległości, że na przykład trzeba będzie do niej wyjechać. Niekoniecznie musi być to sezonówka, chociaż ja bym tutaj widział, że też może być taka możliwość, że na przykład będziecie gdzieś jechać na jakąś sezonówkę, tak, sobie dorobić pieniążków. Na pewno są tutaj duże zmiany i zmiany pozytywne, bo mamy tutaj dwa arkana wielkie, a ta szóstka mieczy na uzupełnieniu mówi właśnie o czymś spokojnym, o tym, że to ma mi przynieść spełnienie. Przed szóstką mieczy jest piątka mieczy, która jest kartą jakichś trudnych doświadczeń, tak? Jest kartą walki często, tak? Jest kartą poranienia i tego, że wcześniej po prostu bardzo mocno o coś zabiegaliśmy, a koniec końców stwierdziliśmy, że to właściwie nie przyniosło nam tego, pomimo że coś nam się udało osiągnąć, okazało się, że to nie jest to, o co nam chodzi. I to jest pewnego rodzaju też rozpoczęcie czegoś nowego i chęć jakby zmiany, tak? Bo my tutaj zostawiamy tę piątkę mieczy, w tej szóstce mieczy po prostu wypływamy w kierunku czegoś innego, co ma nam dać spełnienie, ale nie do końca wiemy, czy faktycznie tak będzie. No więc te tutaj energie są takie bardzo mocno o nowych początkach, tak? O jakiejś zmianie, o tym, że chcemy być też w innym miejscu. I jeśli chodzi o swoje życie, i jeśli chodzi o położenie <laughs> geograficzne. W tle tego wszystkiego natomiast jest ósemka mieczy, która jest znowu właśnie, tak jak już wcześniej powiedziałem na początku, przechodząc do tego lipca, do tej teraźniejszości, jest taką łyżką dziegciu, bo ona mówi o pewnych blokadach w głowie. To jest troszeczkę taka sytuacja, w których troszeczkę ona ma podobną energię do tej dziesiątki, tak? Czyli bardzo dużo w głowie się dzieje, bo miecze, pamiętajmy, moi kochani, że to jest energia myśli, tak? Energia głowy. To tak jakbyśmy wyjeżdżali gdzieś, tak? Chcieli się odprężyć, pobawić i tak dalej, o czymś zapomnieć, ale nie do końca wierzyli w to, że to się może udać, tak? I troszeczkę nie wierzyli w to, że problemy uciekną wraz z tą zmianą. Tak jakbyśmy coś zmieniali, ale w głowie cały czas pozostawali w pewnej swojej rzeczywistości, tak? Więc ten lipiec może być dobry, znaczy myślę nawet, że będzie bardzo dobry pod kątem zmian, ale trzeba będzie, żeby coś faktycznie zmienić, jeszcze uświadomić sobie, że ta zmiana następuje, tak? Że to będzie też praca z tym, jak my odbieramy tą otaczającą nas rzeczywistość, tak? To, że ona się zmienia, nie znaczy, że my idziemy jakby z kursem tej zmiany, tak? Czasem jest tak, że wokół nas się dużo dzieje, a my mamy takie... Nie potrafimy się tym cieszyć, bo nie do końca sobie po prostu to uświadamiamy. Tak gdzieś myślami jesteśmy gdzie indziej i troszeczkę tak tutaj jest pokazana właśnie ta ósemka mieczy jako taka klatka własnych myśli, mówiąc wprost. Bo ta kobieta jest tutaj związana, Ale to nie są jakieś, wiecie, sznurki. To jest takie, właściwie ciężko stwierdzić, co to jest. Wokół niej te 8 mieczy jako taki rodzaj klatki. Ona ma przywiązane oczy, więc do końca nawet nie widzi tego, co się wokół niej dzieje. Fajnie to jest pokazane w którejś też talii, chyba w Lightseers Tarot, ósemka mieczy, gdzie kobieta stoi i ona jest ogólnie, nic się nie dzieje, wszystko jest ok, a przed nią w lustrze takiej własnej świadomości ona widzi siebie właśnie związaną, tak? Więc to jest troszeczkę rzeczywistość kontra jej odbieranie. Rzeczywistość często jest dużo lepsza niż my ją odbieramy i tak myślę, że jest w tym przypadku, że często coś zmieniamy i robimy dobrze, bo to jest zmiana na lepsze, ale my musimy też mentalnie za tą zmianą pójść. Po to, żeby zacząć się cieszyć, po to, żeby faktycznie zaczęło się zmieniać w nas. Jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, <clears throat> Królowa monet, dziewiątka kielichów, piątka kielichów i karta słońca. Mamy tutaj królową kolejną, która też nie jest waszą energią, bo tym razem jest energią ziemi. Mamy tutaj kobietę bardzo zaradną, więc myślę, że jeśli chodzi tutaj o jakąś zmianę, jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, na pewno pozytywne zmiany materialne, tak? I nie mówię tylko o tym, że w najbliższej przyszłości <laughs> będzie podwyżka minimalnej, tak, dla tych, którzy mieszkają w Polsce, bo z tego, co widzę, to też osoby z zagranicy oglądają. Ale bardziej chodzi mi o to, że to jest taka pozytywna zmiana w takiej gospodarności, ale też w dostępie właśnie do dóbr, tak? Bo to jest kobieta, która ma środki materialne i potrafi tymi środkami materialnymi bardzo fajnie zarządzać. Obok ta dziewiątka kielichów mówi o tym, że cieszymy się z tego, co mamy, więc jest pewnego rodzaju tutaj pozytywna zmiana. Pewnego rodzaju. Dlatego, że obok mamy piątkę kielichów. To tak jakby z jednej strony połączenie tych kart mówi o tym, że z jednej strony cieszę się z tego, co jest, a z drugiej jeszcze gdzieś troszeczkę cierpię po tym, co było, bo piątka kielichów to jest takie wspominanie, zastanawianie się nad tym, co zostało utracone, te w ogóle jesienne liście mówiące o tym, że jakby rok się kończy, kończy się jakaś taka, wiecie, jakiś etap w życiu i ta jesień właśnie mówi o końcu tego etapu, tak? I tutaj niby te dwa kielichy są cały czas dostępne, ale te trzy są rozlane, więc ktoś tutaj patrzy tylko na te trzy rozlane kielichy. Więc z jednej strony to tak wygląda, jakbyście tutaj faktycznie w lipcu zaczynały jakiś nowy etap swojego życia i nawet korzystały z tego, co się dzieje, tak? Cieszyły się gdzieś, ale jeszcze czasami wracały do wspominania tego, co było, gdzieś zastanawianie się, czy miałyście jakieś w życiu szanse po prostu, z których po prostu nie skorzystałyście, I troszeczkę czasem łapały się na tym, że macie jakiś żal do siebie, tak? Natomiast ogólnie energia jest bardzo dobra. No i właśnie pamiętajmy, że w dziewiątce kielichów to jest karta takiego zaspokajania siebie, dawania sobie pewnego komfortu, jeśli chodzi o własne życie, dawanie sobie radości w postaci na przykład, nie wiem, obdarowywania siebie, dbania o siebie i tak dalej. Natomiast nie jest to dziesiątka kielichów. I myślę, że ta piątka kielichów może się łączyć z tym jednym brakującym kielichem, może być pewnego rodzaju dopowiedzeniem, dlatego że może mówić o tym, że na przykład, nie wiem, w najbliższej przyszłości w waszym życiu zawodowym zacznie się lepiej układać, tak? Że będą dodatkowe pieniążki, będzie można też o siebie zadbać bardziej, ale to jest kobieta gospodarna, więc ona wie, ile może wydać. Natomiast tym dziesiątym kielichem na przykład może być szczęście prywatne, tak? Czyli nie wiem, to, że nie macie na przykład stałego partnera, tak? Albo jeżeli nawet macie, to nie realizujecie się w tej relacji. Albo, że nie wiem, że cały czas tęsknicie za kimś z przeszłości, bo to też może być ten brakujący dziesiąty kielich, albo nawet jeżeli na przykład macie zainteresowanie płci przeciwnej, to nie są to na przykład mężczyźni, o których tutaj byście myślały poważnie, nie? To jest właśnie ten dziesiąty kielich, który wywołuje poniekąd tę piątkę kielichów, tak? Czyli mówi o tym, że wszystko idzie w dobrym kierunku, wy wiecie, że idzie w dobrym kierunku, że tutaj jesteście pod pewnymi względami bardzo z życia zadowolony, że korzystacie, bo to też jest karta szczęśliwego, zasobnego singla, to też jest karta mówiąca o tym, że tutaj korzystam z życia, pozwalam sobie gdzieś tam czasem wyjść, tak, na jakieś większe wydatki, ale ten dziesiąty kielich, on cały czas jest takie wrażenie, że on jest niedostępny, tak? Czyli tak jak mówię, bardzo prawdopodobne, że gdzieś w życiu prywatnym na przykład będzie czegoś tutaj brakowało. Albo na przykład może być też sytuacja, w której jesteście w miarę szczęśliwi, tak, macie nawet znajomych, ale nie macie na przykład takiego poczucia, że macie taką osobę wśród swoich znajomych, na którą zawsze możecie liczyć, że to jest ten brakujący dziesiąty kielich, że nieważne co się dzieje, dzwonicie i macie wsparcie, tak, ktoś tutaj wam powie parę dobrych słów, że po prostu czujecie się na przykład w tym swoim jakiejś tam poprawie zasobności, czujecie się samotne. Tak mówiąc wprost. Ciekawa jest tutaj karta w tle, bo karta Słońca. Karta Słońca jest kartą tego, że w życiu dzieje się dobrze, tak? I to jest właśnie taki, powiedziałbym, że kontrast do tej piątki kielichów, ta karta Słońca, bo tutaj te karty są bardzo dobre. Tak patrząc na całość czytania, w ogóle lipiec też jest dobry, gdyby nie ta ósemka mieczy, czyli taka karta pozostawania we własnych myślach. Tutaj ja bym powiedział, że te karty są jeszcze bardziej pozytywne, jeszcze lepsze.
No tak jak mówię, ta piątka kielichów może mówić o tym, że jest jakaś tęsknota, jakieś rozczarowanie związane właśnie z tym, że macie takie poczucie, że jakieś szanse w waszym życiu w przeszłości nie zostały przez was odpowiednio wykorzystane. Natomiast jeśli chodzi o to, co się dzieje, karta Słońca mówi o tym, że w waszym życiu na pewno będzie dużo lepiej, tak, że będą szczęśliwe wydarzenia. Natomiast trzeba będzie po prostu nauczyć się cieszyć z tego, co jest. To też jest pewnego rodzaju tutaj dla was lekcja. I karta Słońca może mówić o tym, że przede wszystkim wiele rzeczy w waszym życiu zacznie być jasne, tak? Że może na przykład uświadomicie sobie, i też może to się tyczyć odnośnie tej piątki kielichów, odnośnie jakichś swoich relacji, że one są dla was dobre albo złe, tak? Że ci ludzie są wobec was w porządku albo nie i ogólnie będzie to oznaczało, będzie tu pokazane też w karcie Słońca, no bo pewna prawda wyjdzie na światło dzienne, tak? Bo o tym jest Słońce, o świetle dziennym. Natomiast może to być pewnego rodzaju dla was rozczarowaniem. Jeśli chodzi o radę, karta siły. Myślę, że to jest dość jasna rada, tak? Karta siły. Pozostań silnym. Dzięki własnej sile będziesz tutaj w stanie osiągnąć własne cele. Zresztą tutaj to fajnie jest pokazane, bo myślę, że to też jest rada na lipiec, że nawet jeżeli tutaj w przyszłości gdzieś no nie do końca tutaj wszystko szło po waszej myśli, w lipcu przychodzi zmiana i trzeba będzie może też dużo tutaj samozaparcia, żeby ta zmiana, pomimo jakiegoś braku przekonania co do niej, tak, co do efektów, które przyniesie, żeby tutaj pozostać silnym i przejść do przodu. Natomiast jeśli chodzi o najbliższą przyszłość, to ta karta siły może mówić o tym, żeby po prostu tą swoją rzeczywistość zacząć odbierać w inny sposób, żeby poczuć się lepiej w swojej rzeczywistości, tak? Żeby zacząć tą rzeczywistość odbierać w bardziej pozytywny sposób, bo generalnie, tak jak mówię, całość sytuacji jest bardzo dobra. Pozostają wasze tylko wątpliwości co do przeszłości, co do tego, co się wydarzyło i one mogą bardzo mocno po prostu psuć wasze postrzeganie waszej sytuacji. No często tak zresztą w życiu mi się wydaje, że jest każdego chyba człowieka, że po prostu poprzez jakieś tam swoje wątpliwości odnośnie tego, co się działo w przeszłości, tak, gdzieś nie widzimy tych wszystkich pozytywnych rzeczy, które się dzieją, jakichś pozytywnych zmian, bo my byśmy chcieli, nie wiem, cofnąć się w czasie i coś zmienić, bo uważamy, że wtedy byłoby nam lepiej, że mielibyśmy wszystko to, czego potrzebujemy. Ale po pierwsze nie wrócimy do tej przeszłości, a po drugie nie wiemy tak naprawdę, jakie zmiany by ze sobą przyniosły. Może w danym momencie, w pierwszym momencie byłaby to zmiana na lepsze, ale później tak naprawdę i tak wszystko to, co miało by runąć, i tak by runęło, tak? I ta jedna na przykład decyzja niewiele by zmieniła, tylko by na przykład odwlekła w czasie coś, co się musi tak wydarzyć, więc To jest rada odnośnie tego, żeby być silnym, skupiać się na tym, jak wzmacniać swoją pozycję w życiu i <clears throat> jak tutaj poprawiać tą swoją sytuację. Tylko tyle, moi kochani, moje kochane strzelce i aż tyle. Okej, moje kochane strzelce, ja Wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono Tobie pomoże. Jeśli to czytanie Ci się spodobało, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym życzyć Tobie udanego miesiąca. No i widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.